Witam serdecznie. W tym filmiku dowiecie się Państwo o znaczeniu odżywiania, procesu odżywiania na poziomie komórkowym jako warunku dobrego zdrowia. Nasze ciało składa się z 12 układów różnych i to jest między innymi układ limfatyczny, krwionośny, kostno-szkieletowy, mięśniowy, pokarmowy itd., itd. Między innymi centralny układ nerwowy, obwodowy układ nerwowy, no i wszystkie pozostałe, które Państwu tutaj wymieniłam. Każdy z tych układów posiada swoje organy, tak? Czyli na przykład, popatrzcie, układ oddechowy to jest cała jama ustna, to są płuca, między innymi moczowe, to jest nerki, moczowód, pęcherz moczowy, cewka moczowa, czyli każdy z tych układów ma swoje kluczowe organy. Natomiast każdy organ zbudowany jest z poszczególnych tkanek, czyli takiego układu komórek różnych, tak, różnego typu. No i zobaczcie Państwo, jak działa medycyna konwencjonalna. Przede wszystkim sprawdza stan organizmu, zaleca potrzebne badania, sprawdza symptomy, przepisuje leki, które tak naprawdę mają Państwu usunąć objawy danego schorzenia, tak? Natomiast jeżeli te leki nie działają, no to medycyna staje się bezsilna. I zobaczcie Państwo, na jakim poziomie medycyna konwencjonalna szuka przyczyn. To jest na poziomie organizmu, na poziomie właśnie układów i na poziomie narządów. Czasami specjaliści też koncentrują się na tkankach. Natomiast tkanki, moi Państwo, składają się z komórek. I tak naprawdę zobaczcie Państwo, jak to wygląda, jeżeli zaczniemy od komórki, tak? Czyli jeżeli mamy zdrowe komórki, jak to docelowo wpłynie na organizm. To jest niby mała różnica, ale tak naprawdę zmienia całe podejście. Dlaczego to jest ważne, żeby dbać o nasze komórki? Dlatego, że nasze DNA, moi Państwo, odnawia się co 6 miesięcy. Zobaczcie, mózg potrafi się odbudować co rok, czyli w naszym organizmie cały czas jest wymiana komórek, tak? Wątroba odnawia się co 6 tygodni, nabłonek żołądka co 5 dni. Więc zobaczcie, co się dzieje, jeżeli w organizmie brakuje nam budulca, tak? Żeby te komórki potrafiły się prawidłowo zbudować.
I moi Państwo, każdego dnia człowiek potrzebuje aż 28 aminokwasów, 15 minerałów, 12 witamin, które w większości, jeżeli nasz organizm jest w dobrej kondycji, potrafimy sobie sami wytworzyć. Potrzebujemy też 7 enzymów i 3 nienasycone kwasy tłuszczowe. I zobaczmy, proszę Państwa, właśnie jak to wygląda, jeżeli te komórki mamy zdrowe i jeżeli mamy odpowiednią ilość budulca do każdego tego procesu. Jeżeli mamy zdrową komórkę, to mamy również zdrową tkankę i co za tym idzie? Zdrowy organ, zdrowy układ, no i to nam daje ogólne zdrowie naszego organizmu. Natomiast, moi Państwo, co się dzieje, gdy ta komórka jest chora? Powstaje chora tkanka, choruje organ, choruje cały układ i docelowo nasz cały organizm również choruje. Więc, moi Państwo, zdrowie to nie tylko kondycja organów, to nie tylko kondycja nasza ogólna, ale przede wszystkim właśnie kondycja naszej komórki. Podstawą naszego zdrowia jest zdrowa komórka, więc odżywianie na poziomie komórkowym. I jeżeli będziemy w zdrowiu, to też musimy zadbać o siebie dzisiaj, jeżeli chcemy w tym zdrowiu być. Gdy komórka potrzebuje wszystko, czego potrzebuje, żeby się zregenerować, to ta komórka będzie w zdrowiu. Więc potrzebujemy dostarczać do naszego organizmu składników odżywczych, tlenu i pomagać, wspierać usuwanie toksyn i dwutlenku węgla z organizmu. I moi Państwo, o wodzie mówiłam już w poprzednich nagraniach, ale tutaj tak dla przypomnienia. Woda to jest podstawa. Jeżeli brakuje wody, nasza komórka wysycha. Zobaczcie Państwo, jak wygląda krwinka, która jest odpowiednio nawodniona, a jak wygląda krwinka chora. Popatrzcie, ona jest po prostu wyschnięta, jest obkurczona, tak? I niestety, gdy nam brakuje wody w organizmie, chorują i krwinki, ale choruje nasz cały organizm, bo zobaczcie, jak to wygląda na poziomie organów. Wątroba to jest 86% wody, płuca to jest 80% wody, serce to jest 79% wody, mózg to jest 75% wody, a krew to aż 83% wody. Więc jeżeli tej wody nie mamy, no to niestety zdrowia mieć nie będziemy.
No i moi Państwo, nasz organizm przypomina akwarium z rybkami. A czego potrzebują rybki w akwarium, żeby przeżyć? Właśnie dobrej, odpowiedniej, biologicznie aktywnej wody. Czyli zobaczcie, jeżeli ta woda w akwarium, ostatnio nawet miałam takie doświadczenie, nie jest wystarczająco dobra, te rybki nasze po prostu nie dają rady tam przetrwać. Potrzebujemy tlenu, potrzebujemy czystego akwarium, czyli czystego organizmu w naszym przypadku, no i pożywienia. I co się dzieje, gdy któregoś z tych składników nam zabraknie? No rybki po prostu niestety nie przeżywają. Z tym i co za tym idzie nasze komórki, tak? No i jak to jest właśnie z tymi komórkami? Jeżeli nie mamy wody odpowiedniej ilości i odpowiedniej jakości, to komórki wysychają. Gdy ta woda jest brudna właśnie lub martwa, martwą wodą jest na przykład woda butelkowana, to komórki się duszą, dlatego że nie mają tlenu. Gdy mamy toksyny, patogeny różnego rodzaju, komórki są zatrute, a jeżeli brakuje nam pożywienia, komórki są zagłodzone, czyli tak naprawdę nie mają budulca do tego, żeby się prawidłowo odnawiać, prawidłowo odbudowywać. Więc, moi Państwo, nie wolno bagatelizować żadnego z tych etapów, bo gdy nie dbamy o nasze komórki, to wcześniej czy później doprowadzimy się do jakiegoś stanu chorobowego. No i jak to jest z tym odżywianiem? No w tej chwili, moi Państwo, mamy plagę żywności przetworzonej, mamy mnóstwo antybiotyków, hormonów tak naprawdę wszędzie. Opryski, nawozy, glifosat tak naprawdę w każdym momencie. Wszechobecny cukier we wszystkim. Hodowlę na wacie, tak? Czyli tak naprawdę nasze roślinki nie są hodowane w glebie, gdzie mają dostęp do minerałów, ale są hodowane na środkach chemicznych. A jeżeli chodzi o samą glebę, to też nie jest ta gleba, która była lata temu, dlatego że ona jest bardzo wyjałowiona. Po potraktowaniu właśnie takim mocnym środkiem chwastobójczym, wyobraźcie sobie Państwo, że gleba potrafi dochodzić do siebie nawet 15 lat po użyciu, więc zobaczcie, jak to mocno wpływa na jakość tego, co później spożywamy. No i zobaczcie Państwo, jakie mamy ubytki wartości odżywczych w pożywieniu. Przykładowo zobaczcie Państwo brokuły, jaka jest utrata między rokiem 1985 a 96, tak? Wapni to jest minus 68%, kwas foliowy minus 52%. Zobaczcie Państwo na ziemniaki, wapni tam jest ubytek prawie 70%.
Tak? Jeżeli chodzi o banany, kwas foliowy minus 80%, witamina B6 minus 92%. Czyli to są ogromne ubytki wartości odżywczych w samych owocach i warzywach. A zobaczcie, jeżeli tych owoców i warzyw praktycznie nie jemy albo mamy je w niewielkiej ilości w diecie, a spożywamy żywność przetworzoną, czyli te wartości jeszcze o wiele bardziej spadają. Czyli tak naprawdę nasza rzeczywistość to nie jest świat naszych dziadków i to nie jest pożywienie naszych przodków, tak? To jest żywność zatruta o bardzo niskiej wartościowości. Więc tak naprawdę odżywianie na poziomie komórkowym jest dla nas w tej chwili wręcz niezbędne. No i ratunkiem tutaj może być gotowy pakiet, który się nazywa Nutri Pack. I moi Państwo, takie odżywienie organizmu też potrzeba, wręcz to jest konieczne, żeby to robić po każdym procesie oczyszczania, dlatego że w procesie oczyszczania nasz organizm mocno się osłabia. I ten Nutri Pack też możemy właśnie wykorzystywać na co dzień, jeżeli nasz organizm jest słaby, ale także po każdym procesie oczyszczania organizmu. To jest warunek konieczny, żeby filozofia zdrowia zadziałała i żeby nasz organizm był w dobrej kondycji. No i co to jest Nutri Pack? To jest prosty bardzo w użyciu program, który właśnie zawiera wszystko, co nasz organizm potrzebuje. Tak jak Państwu wcześniej wspominałam, ile składników odżywczych tak naprawdę potrzebujemy. Więc tutaj macie Państwo i fitonutrienty, i probiotyki, i błonnik, i minerały, fosfolipidy i kwasy omega-3, które są niezbędne do odbudowy naszych komórek. No i jakie mamy produkty w NutriPacku? To jest nasz podstawowy niezbędnik do wody Coral Mine, który właśnie czyni wodę biologicznie aktywną, szybko się wchłania do komórki, tak jak Państwu wspominałam w poprzednich nagraniach, to już jest po 15 minutach taka woda może w komórce naszej się już znaleźć. Ale też pamiętajcie Państwo, że Coral Mine pośredniczy w dostarczaniu produktów odżywczych do komórki, a nie zostaje to wszystko w przestrzeni komórkowej, międzykomórkowej, tak, i pomaga wyprowadzać toksyny. Więc to jest istotne bardzo, żeby nasz organizm miał taką wodę, która do komórki potrafi się przedostać i te wszystkie nasze składniki odżywcze tam przenieść, tak, i zabrać stamtąd toksyny.
Kolejnym produktem, który znajdziecie Państwo w NutriPacku, to jest Coral Alfa Alfa. I on przede wszystkim wspomaga regenerację mikroflory bakteryjnej, jest źródłem pełnowartościowego błonnika. Ma też mnóstwo cennych minerałów, witamin pochodzenia roślinnego, wspomaga też detoksykację organizmu i odbudowę mikroflory jelitowej, ale też wspiera i oczyszcza też nerki przy okazji, ale bardzo wspiera też pracę nerek. No i kolejny produkt, który jest w tym pakiecie, to jest Premium Spirulina. To jest taki miks wartości odżywczych w tableteczce. Ona jest w postaci bardzo fajnych do stosowania tabletek, taki mocno zbity tak proszek ze spiruliny i jest przede wszystkim czysty i bardzo mocno przebadany. I uważajcie Państwo na spirulinę, którą kupujecie tak właśnie z nie do końca przebadanych źródeł, dlatego że spirulina bardzo chłonie metale ciężkie do siebie. Więc jeżeli mamy tą spirulinę z wątpliwej jakości upraw czy wątpliwej jakości produkcji, no to niestety ona sama w sobie już może być zanieczyszczona, więc jakość spiruliny tutaj w tym przypadku jest ogromnie, ogromnie ważna. I jeżeli chodzi o właściwości spiruliny, to właśnie uzupełnia nam niedobór witamin, białek i minerałów, bo też ma w sobie bardzo dużo, bardzo dużo białka, normalizuje przemianę materii, wspiera też tarczycę, niweluje zaparcia i problemu z dysbakteriozą. I jest zalecana bardzo właśnie do procesu odbudowy organizmu. Bardzo też jest zalecana, jeżeli ktoś ma problem nowotworowy, to wtedy właśnie wszelka zieleninka jest niezwykle, niezwykle istotna dla organizmu, żeby wspomóc odbudowę naszej komórki. No i znajdziecie tutaj też Państwo korallecytynę. To jest źródło naturalnych fosfolipidów. Lecytyna jest bardzo istotnym składnikiem każdej komórki organizmu człowieka, w tym też właśnie tkanki nerwowej. Ma takie działanie, które zmniejsza nerwowość, zmęczenie, poprawia też uwagę, pamięć, koncentrację, wspiera też serce, obniża poziom cholesterolu, normalizuje ciśnienie krwi. Wspiera też nam wątrobę i procesy trawienia, czyli ona ma ogromną też wysoką jakość i też jest w stanie na przykład wspomóc usuwanie kamieni z woreczka żółciowego. Także też warto mieć świadomość, że ma to działanie też o szerokim spektrum.
No i pomaga nam odbudować układ odpornościowy, usuwać toksyny, zwłaszcza te właśnie rozpuszczalne w tłuszczach, i wspiera proces wytwarzania nowych komórek i, uwaga, odbudowy uszkodzonych. Czyli jeżeli właśnie mamy problemy z guzami, nowotworami i tego typu rzeczami, to też warto po tą lecytynkę sięgnąć. No i znajdziecie też Państwo tutaj kwasy omega-3 60. To jest naturalny olej z ryb morskich, ma bardzo bogate źródło właśnie kwasów tłuszczowych omega-3 oraz zawiera też witaminę E. I ona też będzie wspierała serce, układ krwionośny, wspomaga też ściąganie stanów zapalnych z organizmu, niweluje też nadciśnienie, ma takie trochę działanie jak rozrzedzające krew, czyli jeżeli ktoś ma problemy z wysokim ciśnieniem, to też warto po tą omegę sobie sięgnąć. Poprawia nam uwagę, pamięć, koncentrację też, wspiera odbudowę układu nerwowego, wspiera układ odpornościowy, no i wspiera regenerację całego naszego organizmu. No i znajdziecie tutaj też Państwo taki produkt, który się nazywa Bikurunga. To jest taki produkt na bazie właśnie bikurungi, fermentowany napój mleczny, który właśnie bardzo korzystnie wpływa na trawienie i na odporność. Ten suplement powstał na bazie właśnie tego napoju i zawiera probiotyki oraz cynk, a cynk też nam wpływa na podstawową odporność, bardzo dobrą też odporność naszego organizmu. Nie tylko, tak, bo to jest też kondycja włosów, paznokci, naszej skóry, ale właśnie cynk jest bardzo istotny z punktu widzenia odporności naszego organizmu. Pomaga nam odbudować florę bakteryjną jelit, usprawnia pracę też układu pokarmowego, no i docelowo wpływa na wzmocnienie odporności, dlatego że, moi Państwo, prawidłowe funkcjonowanie jelit to jest kondycja całego naszego organizmu. To jest taki nasz drugi mózg organizmu, tak, nasze jelita. No i moi Państwo, ile czasu trzeba, by doprowadzić organizm do równowagi? To jest różne w zależności od tego, z jaką mamy, jakby, jaki mamy start, tak, jakie mamy wyjście, czyli jaką stosowaliśmy wcześniej dietę, jakie mamy nawodnienie naszego organizmu, czy mamy jakieś ewentualne jednostki chorobowe, jaką mamy kondycję jelit, to jest tutaj też niezwykle, niezwykle istotne. No i regeneracja organizmu to cały proces, trzeba o tym pamiętać, tak? Czyli to nie będzie magiczna tabletka, że weźmiemy sobie, nie wiem, dwie spirulinki i już oczekujemy efektów wow, no nie tak do końca, dlatego że pamiętajcie Państwo, że każda nasza tkanka, każdy nasz organ jest zbudowany z milionów komórek i każda ta komórka po prostu musi się zregenerować i odpowiednio wyczyścić i odżywić, więc to jest cały, cały proces. I Pierwsze efekty będziecie Państwo widzieć już po kilku miesiącach, natomiast jeżeli chodzi o taką głęboką regenerację naszego organizmu, no to potrzebujemy tu już lat i to jest okres między 3 a 5 lat, w zależności właśnie od kondycji naszego organizmu. Więc moi Państwo, odżywienie to jest bardzo istotny element procesu powracania do zdrowia, czyli nie tylko skupiamy się na oczyszczaniu, bo jest też część osób właśnie, którzy oczyszczają się tylko na okrągło, natomiast nie uzupełniają składników odżywczych, no i po jakimś czasie okazuje się, że bardzo źle się czują. No tak, bo komórka musi mieć budulec, żeby się zregenerować, tak? Więc to jest bardzo, bardzo, bardzo istotny element i pamiętajmy o tym, że nasz organizm trzeba odżywiać na poziomie komórkowym, a po procesie oczyszczania organizmu to jest warunek wręcz niezbędny. Dziękuję Państwu za uwagę. To wszystko w tym filmiku i zdrowia Państwu życzę. Dziękuję serdecznie.